Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością, jak to zawsze czynimy na tym kanale dzielnie. I tym razem zastanowimy się nad różnicą między rozumem a byciem racjonalnym i byciem racjonalizującym. Gdyż wiemy, że człowiek racjonalny to jest oczywiście człowiek taki, który używając rozumu w oparciu o doświadczenie życiowe swoje, w oparciu o doświadczenie historyczne, czyli życiowe przodków oraz w oparciu o wiedzę też jaką zdobywa z książek i z życia i od innych ludzi, na podstawie kontaktów z nimi, podejmuje odpowiednie decyzje, czyli korzystne dla siebie i dla jego bliskich. Człowiek racjonalizujący natomiast to jest to człowiek, który coś robi, czy dobrze, czy źle, to później będziemy dyskutować, i znajduje logiczne wytłumaczenie swojego postępowania albo skutków swojego postępowania. I na czym polega różnica? Człowiek racjonalny w swoich postępowaniach oczywiście używa rozumu i używa go w ramach nakreślonych przez doświadczenie swoje, innych ludzi, tradycję, wiedzę wielu pokoleń. Wtedy te decyzje oparte na te dane, oparte, przepraszam, na tych danych, z doświadczeń, z wiedzy jego przeszłych pokoleń i tradycji są właściwe, przynoszą dobre skutki. Natomiast ludzie często potrafią racjonalizować swoje decyzje, na przykład wybór takiego polityka, który obiecał, że zlikwiduje biedę, dając wszystkim zasiłki. No bo to jest logiczne, można wszystko zracjonalizować. Wielu ludzi racjonalizuje skrajny pacyfizm. No jak nie będziemy walczyć, to nie będzie wojen. No ale pytanie, czy wszyscy tak samo podejdą, no ale to już myślenia nie ma. Tak samo można zracjonalizować oczywiście prawo do zabijania nienarodzonych, no bo kogoś nie stać, no bo ktoś jest niegotowy, jest za młody, no bardzo racjonalnie brzmiące argumenty. Ale one brzmią bardzo racjonalnie, tylko jeśli patrzymy na to powierzchownie z pozoru. Jeśli jesteśmy zatopieni właśnie w tradycji, w doświadczeniach przodków, w wiedzy fachowej, prawdziwej, to wiemy, że racjonalizujący ludzie racjonalizują przeważnie błędne i głupie decyzje. Dlatego starajmy się być racjonalni w oparciu o wiedzę przodków, wiedzę swoją i wiedzę z nauk przyrodniczych, z przyrody, z historii. Dlatego studiowanie historii jest tak ważne, gdyż dostarcza nam przykładów tych, które już się zdarzyły i do, dostarcza nam przez to możliwości zrozumienia mechanizmów, jakie rządzą naszym oddziaływaniem ze sobą jako ludzi, ze sobą jako przedstawicieli gatunku ludzkiego i ze światem, w jakim żyjemy. Dlatego Na, tylko jedynie rozum użyty w oparciu o wiedzę, doświadczenie i fakty jest najpotężniejszym narzędziem, jakie możemy sobie wyobrazić. Jeśli jest użyty poza barierami właśnie z roz-, wynikającymi z tradycji, wiedzy i doświadczenia, to staje się narzędziem bardzo niebezpiecznym, pozwalającym e, racjonalizować, jak już pokazałem, na przykład wszystkie lewackie brednie, które niszczą nasze społeczeństwa. A w zachodniej Europie już poszliśmy tak daleko, że nawet racjonalizujemy bezdzietność, racjonalizujemy zabijanie dzieci, racjonalizujemy e, na przykład nasi politycy i wielcy, le, wielcy w cudzysłowie lewicowi pseudointelektualiści racjonalizują zalewanie nas agresywnymi imigrantami i e, racjonalizują oni też e, podejście pacyfistyczne i uległe wobec agresywnych państw, na przykład typu Rosja i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli widzimy, że rozum pozbawiony wartości i zakorzenienia w tradycji jest narzędziem bardzo niebezpiecznym i zdradliwym. Dlatego rozum należy porównać do młotka. Młotek, jak używamy właściwie, czyli jak rozum używamy właściwie, co mówiłem wcześniej, działa bardzo dobrze, możemy wbić gwoździa. A na przykład, ale jak go używamy niewłaściwie, możemy zmiażdżyć sobie paluszki. I właśnie w, przez uleganie lewicowym ideologiom miażdżymy sami siebie niczym paluszki miażdżone młotkiem. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.